Cześć, tu Maciek z P C World kropka P L i dziś mamy dla Was recenzję gry Bayonetta trzy na konsoli Nintendo Switch. Jeżeli spodoba Wam się ten materiał, zostawcie proszę suba i łapkę w górę. Pomoże nam to tworzyć jeszcze więcej podobnych treści. Dzięki. Długo, bo aż osiem lat czekaliśmy na powrót Bayonetty, wyjątkowej wiedźmy, która poradzi sobie z każdym przeciwnikiem i rozwiąże każdy problem. Nasza bohaterka po raz kolejny zostaje uwikłana w starcia pomiędzy potężnymi siłami i z właściwym sobie wdziękiem rusza do walki. Historia nowej Bayonetty zaczyna się dość mrocznie i prezentuje nam naszą bohaterkę z nowej strony, a mianowicie pokonaną, pobitą i bez nadziei na zwycięstwo. Hitchcockowski początek to jednak nic w porównaniu do tego, co dzieje się później. W wyniku ataku nowej, nieznanej rasy istot rozdarte zostają granice pomiędzy poszczególnymi wymiarami i tylko Bayonetta, a w zasadzie Bayonetty, mogą temu zaradzić. Jeśli zatem podobają się Wam historie w stylu Doctor Strange w Multiversum Obłędu czy Spider-Man Uniwersum, to i spodoba Wam się historia opowiedziana w Bayonetta trzy. Trzeba jednak przyznać, że fabuła przedstawiona w Bayonetta trzy nie należy do najłatwiejszych. Narracja jest nieco chaotyczna, przez co łatwo się w niej pogubić. Szczególnie w pierwszych etapach poczułem się przytłoczony zaprezentowanymi wydarzeniami. Na szczęście z każdą kolejną godziną odkrywałem kolejne elementy układanki, przez co całość jest znacznie lepsza w odbiorze. Wielu graczy pewnie zadaje sobie pytanie, czy muszę znać historię z poprzednich odsłon serii, aby dobrze bawić się przy Bayonetta trzy. Odpowiedź brzmi: nie. Najnowsza część przygód Wiedźmy to historia wyraźnie oddzielona od poprzednich i należy ją traktować jako samodzielny tytuł. Oczywiście nie zabraknie tu nawiązań do wydarzeń i postaci ze starszych gier, jednak nawet osoby niezaznajomione z uniwersum szybko odkryją, kto jest kim i jakie relacje łączą poszczególnych bohaterów z Bayonettą. Studio Platinum Games miało coś do udowodnienia graczom po słabiutkim Babylon's Fall. Na ratunek przyszła Bayonetta, która udowadnia, że w gatunku gier akcji nie ma takiej drugiej jak ona. Już sama bohaterka i jej wyjątkowy styl walki zachęcają do tego, aby przy najnowszej części serii spędzić długie godziny. Będę z wami absolutnie szczery. Nie spodziewałem się, że Bayonetta trzy zrobi na mnie aż takie wrażenie. System walki jest niesamowicie angażujący. Z jednej strony łatwo zrozumieć jego podstawy, z drugiej oferuje głębię, która zaskoczy nawet największych fanów gatunku. Jest niezwykle dynamicznie, a przy tym efekciarsko. Co więcej, w trakcie rozgrywki regularnie otrzymujemy nowe bronie, kombinacje ataków, zdolności i demony, które znacznie rozszerzają nasze możliwości podczas starć. Zaryzykuję nawet stwierdzenie, że jest ich za dużo, bowiem w trakcie jednego przejścia gry nie zdążymy się nimi wszystkimi nacieszyć.
Warto parę słów poświęcić również demonom, bo to one odgrywają kluczową rolę podczas starć. Bayonetta może bowiem nie tylko korzystać z mocy mrocznych istot, aby zwiększyć swoje umiejętności, ale również przejmować nad nimi bezpośrednią kontrolę. Każdy demon, nad którym przejmiemy kontrolę, posiada swoje unikalne zdolności i kombinacje, co dodatkowo zwiększa nasze możliwości ofensywne. Na przykład jeden z nich, urocza Madame Butterfly, potrafi zakląć przeciwnika, przez co jest on podatny na ataki. Jest też demoniczny pociąg, ogromny ognisty pająk czy bestia będąca mroczną wersją Godzilli. System walki w Bayonetta trzy jest znakomity, ale twórcy postanowili, że i tak dodatkowo urozmaicą nam rozgrywkę. Przede wszystkim Bayonetta to nie jedyna postać, nad którą przejmiemy bezpośrednią kontrolę. Viola to zupełnie nowa postać w serii, która w najnowszej odsłonie odgrywa kluczową dla fabuły rolę. Najmłodsza wiedźma dzierży magiczną katanę i jej sposób walki znacząco różni się od tego, co prezentuje Bayonetta. Jest jeszcze oczywiście Jeanne, czyli bliska przyjaciółka tytułowej bohaterki. Co ciekawe, specjalnie dla niej Platinum Games przygotowało zupełnie nowy tryb rozgrywki, w którym Bayonetta trzy zmienia się w produkcję dwa D na wzór Metroid Dread. Nie samą walką jednak gracz żyje i dobrze, że zauważyli to również twórcy gry. Pomimo zamkniętej i podzielonej na wyraźne rozdziały struktury, obszary dostępne w Bayonetta trzy są zróżnicowane i kryją w sobie mnóstwo tajemnic. Czekają na nas liczne łamigłówki logiczne, czasowe wyzwania platformowe, opcjonalne starcia z minibossami i mnóstwo znajdziek oraz przedmiotów kolekcjonerskich do zdobycia. Cytując Bayonettę, rozmiar to nie wszystko. I konsola Switch udowadnia to po raz kolejny. Gdy wielu graczy z zaangażowaniem obserwuje starcie urządzeń od Sony i Microsoftu, to Nintendo robi swoje i dostarcza nam kolejne znakomite tytuły. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymaliśmy już między innymi Splatoon trzy, Fire Emblem Warriors Three Hopes czy Xenoblade Chronicles trzy. Teraz do tego zacnego grona dołącza trzecia odsłona przygód Bayonetty. Wszystkie te tytuły łączy nie tylko wyłączność na konsoli Nintendo, ale również wysoka jakość wykonania pod niemal każdym względem. W przypadku Bayonetty możemy mówić przede wszystkim o znakomitym udźwiękowieniu i jeszcze lepszym dubbingu, który choć zdążył wywołać już masę kontrowersji, Jennifer Hale zastąpiła w tytułowej roli Helenę Taylor, to wciąż jest na najwyższym światowym poziomie i to właśnie w dużej mierze rewelacyjnie odegrane postacie napędzają najnowszą historię o wiedźmach. Na szczególne słowa uznania zasługuje ścieżka dźwiękowa, która idealnie współgra z tym, co dzieje się na ekranie. Nieco gorzej prezentuje się oprawa graficzna. Choć jestem świadom ograniczeń technologicznych Switcha, to śmiało mogę stwierdzić, że widziałem już ładniejsze produkcje na konsoli Nintendo. Szczególnie dotyka to rozgrywki w formie przenośnej. W pewnych momentach rozgrywki kamera jest ustawiona na tyle specyficznie, że trudno dokładnie zauważyć, co aktualnie dzieje się z naszą postacią i przeciwnikami. W doku i na dużym ekranie ten problem jest znacznie mniejszy, ale i tak odnoszę wrażenie, że Bayonetta zasługiwała na lepszą oprawę graficzną.
Możliwe jednak, że twórcy celowo zdecydowali się na takie działania, bowiem nie chcieli utracić płynności rozgrywki, co w takiej grze jak Bayonetta trzy jest niezwykle istotne. Pod względem optymalizacji nowe przygody urokliwej wiedźmy wypadają bowiem znakomicie. Zarówno w trybie stacjonarnym, jak i przenośnym wszystko działa płynnie i bez najmniejszych przycinek. Nie tylko dynamiczne i widowiskowe starcia nabierają dzięki temu kolorów, ale również przejścia pomiędzy rzeczywistym gameplayem a przerywnikami filmowymi. Dzięki temu Bayonetta trzy to jedna z najlepiej zaprezentowanych historii tego roku. Bez względu na to, czy jesteście fanami serii, czy też nie, Bayonetta trzy to jedna z najlepszych gier tego roku i kolejny wybitny tytuł na wyłączność konsoli Nintendo Switch.